Witam Was bardzo serdecznie w najnowszym filmie. Dzisiaj poruszę temat włosów, a dokładnie to, w jaki sposób bez farbowania uzyskać szary, siwy bądź srebrny odcień włosów. Więc jeśli jesteście zainteresowani tym tematem i jeśli chcecie wiedzieć, jak osiągnąć taki efekt, to zachęcam do oglądania dalszej części filmu. Jak możecie zauważyć, mój kolor włosów wygląda zupełnie inaczej, aniżeli ten, który mogliście obserwować przez ostatnie kilka innych filmików, poprzednich filmików. Ogólnie rzecz biorąc, przed świętami byłam na koloryzacji i postanowiłam w końcu nie rozjaśniać włosów, tylko po prostu przyciemnić odrost. I po prostu fryzjerka nałożyła mi chłodny odcień brązu, który jest bardzo zbliżony do mojego naturalnego koloru włosów, więc mam nadzieję, że chociaż przez 3, 4 albo mam nadzieję, że chociaż przez pół roku nie będę farbować teraz włosów, bo widząc minę mojej fryzjerki, która robiła tak zwane <laughs> oględziny moich włosów, po prostu stwierdziłam, że to już jest naprawdę ostatni dzwonek, aby w końcu przestać je farbować, wysuszać i tak dalej, ponieważ no, stwierdziła, że są bardzo wytrawione te moje włosy, że będę miała potem problem z ich koloryzacją na inny kolor, ponieważ no, taki wytrawiony włos nie przyjmie już zbyt dużo na siebie, więc tu stwierdziłam, że najlepszym rozwiązaniem będzie zafarbowanie odrostu na naturalny odcień i poszłam do fryzjerki z centymetrowym odrostem, a wyszłam właśnie z takim końce, które mam, chciałam zachować po to właśnie, aby móc sobie od czasu do czasu zafundować właśnie taki odcień włosów. Więc teraz kilka słów na temat tego, jak w domowy sposób można uzyskać właśnie szary, srebrny bądź siwy odcień włosów. Jest to dosyć modne w ostatnim czasie, na Instagramach jest pełno dziewczyn, które mają właśnie siwe włosy i ja już wcześniej robiłam ten trik, na kilku filmikach mogliście zobaczyć te moje eksperymenty właśnie z siwymi włosami i ogólnie rzecz biorąc, wszystko zależy od tego, jaki macie wyjściowy odcień blondu, ponieważ tutaj, jak możecie zauważyć, Te włosy nie są w kolorze tak szarym, srebrnym, może tak będę to określać, aniżeli te tutaj na górze, więc wszystko zależy też od farby. No nie wiem, jak to tutaj określić, ponieważ no sami widzicie, że nie wszystkie mam równomiernie pokryte włosy tym srebrnym kolorem, więc tutaj jeśli wiecie coś więcej na ten temat, to dajcie znać, ale ogólnie rzecz biorąc ta wierzchnia warstwa włosów jest w kolorze srebrnym, czyli w chłodnym odcieniu, bez żółtych tonów i na tym mi zależało, a sprawcą tego wszystkiego, co się dzieje na mojej głowie, jeśli chodzi o szary kolor, jest po prostu srebrna płukanka do włosów. O tej płukance dowiedziałam się oczywiście z YouTube'a, a dokładnie z kanału Karoliny Viva Aviva. Mam nadzieję, że się nie pomyliłam. I ona również zastosowała tą płukankę po to, aby uzyskać srebrny odcień włosów. I jak widzicie, ona działa i możecie ją spokojnie kupić w Rossmannie. Ona kosztuje około 6 zł, występuje w kolorze srebrnym oraz w kolorze fioletowym. Musicie spojrzeć, bo one wyglądają identycznie. I tutaj ta ma po prostu napisany kolor srebrny. Jest tu 200 ml, jest to produkt z Delii. I ja tutaj nagrałam dla Was przebitki, w których będziecie mogli zobaczyć, jak przygotować roztwór właśnie tej płukanki i jak po kolei wszystko zrobić, żeby po prostu osiągnąć taki efekt. Więc jak ja zabrałam się za tą, powiedzmy, koloryzację. Umyłam najpierw włosy szamponem. Ja zazwyczaj pierwsze mycie robię bardzo takie krótkie, takim najzwyklejszym szamponem, aby zmyć z włosów wszystkie preparaty, które wcześniej miałam na nie zaaplikowane. Potem umyłam włosy fioletowym szamponem i następnie potrzymałam tą pianę, ten szampon fioletowy chwilę na włosach, a następnie nałożyłam odżywkę, potrzymałam ją około minuty, jest to taka lekka odżywka z L'Oreal i następnie spłukałam włosy, lekko odcisnęłam nadmiar wody i w międzyczasie przygotowałam roztwór właśnie tej płukanki. Producent pisze tutaj, że należy wlać do naczynia 2 litry wody i dodać około 1 łyżkę stołową płukanki. Intensywność odcienia końcowego zależy od ilości dodanej płukanki. Otrzymanym roztworem płukać włosy. Więc tutaj wszystko zależy od Was, ile dodacie tej płukanki do tej wody i faktycznie jeśli wlejecie jej więcej, odcień jest bardziej intensywny. Myślę też, że można spokojnie poeksperymentować z zrobieniem sobie takiego ombre na krótką chwilę, ponieważ ta płukanka się normalnie zmywa z włosów po dwóch, trzech myciach i trzeba to powtórzyć. Ja używam jej za każdym razem, więc tutaj myślę, że na wakacje jest to dosyć fajny trik, jeśli jesteście blondynkami i na przykład poeksperymentowanie z fioletowym ombre i po prostu zanurzenie końcówek włosów nawet w nierozcieńczonej tej płukance, myślę, że da bardzo zadowalający efekt, więc ja tego nie próbowałam, ale myślę, że swobodnie można osiągnąć efekt ombre właśnie zanurzając włosy w takiej płukance. I ogólnie jeśli chodzi o mnie, 2 litry wody, letniej wody wlałam sobie do miski i łyżką stołową odmierzałam mniej więcej tą płukankę. I tutaj producent pisze o jednej łyżce stołowej. Ja do uzyskania tego efektu użyłam 3, około 4 łyżek stołowych, więc tutaj intensywność jest taka, jak widzicie na załączonym wideo. No i ogólnie rzecz biorąc, już umyte po odżywce włosy, płukamy tą odżywką, tą płukanką i praktycznie natychmiastowo widzicie efekt, jaki ona daje. Potem po prostu musicie odsączyć włosy, ona nie brudzi ręcznika w żadnym wypadku i potem albo wysuszyć włosy i wyprostować, wystylizować jak tam chcecie i ogólnie rzecz biorąc do następnego mycia macie efekt gwarantowany, więc tutaj jak najbardziej Wam polecam. Płukanka ta nie niszczy włosów, zużyłam jej jak widzicie tyle, a już używałam ją ze 4-5 razy, więc pod tym względem widać, że jest bardzo wydajna. Myślę, że będę ten trik z tą płukanką używać, stosować, o może tak, będę stosować regularnie, więc tu tyle informacji, jeśli chodzi o koloryzację włosów płukanką. Nie jest to koloryzacja, ale zniwelowanie żółtego odcienia włosów, więc mam nadzieję, że film okazał się dla Was przydatny. Jeśli chcecie poeksperymentować, no to myślę, że jest to dosyć bezpieczna opcja. No i jeśli macie jakieś dodatkowe informacje bądź pytania odnośnie tego produktu, to dajcie koniecznie znać w komentarzach. A z tego miejsca dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.